Zastanawiałaś się może kiedyś, dlaczego inni potrafią się cieszyć życiem, a ty jakby coś cię blokowało. Jakby coś w środku, w ciele, coś nie pozwalało ci być spontaniczną, cieszyć się, bawić, być pełną radości. Jakieś poczucie lęku albo wstydu, jakby coś w ciele. Jeśli tak jest, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Wszystko z Tobą w porządku. I jeżeli czujesz jakiś rodzaj blokady na odczuwanie pełnej radości w swoim życiu, to prawdopodobnie jest to echem przeszłości. W tym filmie opowiem Ci, jak sobie z tą przeszłością poradzić oraz jak zintegrować to nieznane dotąd poczucie radości w swoim życiu. Tak byś mogła być spontaniczna i żyć w pełnej lekkości i cieszyć się życiem na takie, jakie zasługujesz. Zapraszam Cię serdecznie. Więc wróćmy do tematu. Ja się przedstawię, mam na imię Sandra i pomagam osobom, które tworzą świadomie swoje życie, tworzą świadomie swoje biznesy i kreują je po swojemu. A do tego, by kreować je po swojemu, czasem trzeba poradzić sobie z przeszłością, która sprawia, że działamy na automacie albo powtarzamy jakieś wzorce, czy to rodowe, czy to zapisane z dzieciństw-, w dzieciństwie. I żeby móc tworzyć swoje życie w sposób po swojemu, <laughs> w sposób taki, o jakim marzysz, najpierw musisz pozbyć się tej całego, tego całego bagażu przeszłości, a potem stworzyć siebie na nowo. A wracając do tematu, do tematu radości. Kiedy myślę o radości, przypomina mi się moja klientka, którą miałam niedawno. Nazwijmy ją Kasia. I Kasia, z którą już pracuję jakiś czas, poradziła sobie z dużym bagażem, który miała w przeszłości i doszła do fajnego momentu w swoim życiu. Takiego momentu, w którym można powiedzieć, że wszystko jest okej, że ma fajne relacje, fajny związek, fajnie się też finanse układają, ma względne poczucie takiego bezpieczeństwa. Można powiedzieć, że wszystko jest okej.
a jednak czegoś brakuje. I Kasia przyszła kiedyś i, i powiedziała mi, że chciałaby mieć więcej radości i zabawy w swoim życiu. I nie rozumiała, dlaczego dzieje się tak, że ma jakąś blokadę. Kasia miała dziecko, małą dziewczynkę, z którą nawet nie potrafiła się bawić. I zau- kiedy przepracowała takie różne swoje ciężkie tematy, zauważyła, że nie ma dostępu do radości, że nie ma dostępu do zabawy, że kiedy ma się bawić albo ma robić coś, co jest takie mniej, że tak powiem, opłacalne <laughs> albo mniej logiczne, albo coś, co jest tylko po to, żeby sprawiło przyjemność, to ona ma na to blokadę i do tego stopnia, że e, czuje jakiś rodzaj wstydu, jakiś e, strach, lęk jakiś przed tym, e, by się na przykład bawić albo by coś spontanicznie powiedzieć, by się zaśmiać, by poczuć lekkość, by poczuć radość. I kiedy obniżyłyśmy się na falach mózgowych, doszłyśmy do takich różnych momentów. Nie było jednego tego momentu w jej życiu, ale było ich jakby kilka, albo były one jakby dawkowane, w którym okazało się, że Kasia przede wszystkim była karana za spontaniczną zabawę. Kasia mieszkała ze swoją mamą, tatą, który czasem był też nieobecny, i z babcią. I duży wpływ też wywarła babcia, która miała pewną wizję wychowania, gdzie dzieci po prostu muszą chodzić jak w wojsku, wyprostowane i przede wszystkim nie przeszkadzać, nie robić hałasu, a jeśli już się bawią, to bardzo cicho i w kącie. I kiedy Kasia próbowała jako dziecko się bawić w sposób bardziej spontaniczny, który, nie wiem, zajmował więcej <laughs> miejsca w domu, więcej hałasu albo, um, albo więcej przestrzeni, to była za to po prostu karana. I do tego stopnia, że było jakieś kilka większych sytuacji, które sprawiły, że zabawa, radość i jakieś spontaniczne wyrażanie siebie skojarzyło jej się z bólem. Ale to nie koniec historii. Czyli mamy ten jeden element, w którym mamy osobę, która jest karana za spontaniczną zabawę albo wyśmiewana za to.
A z drugiej strony wychowała się też w takim domu, w którym nie mogła sobie do końca pozwolić na taką lekkość, spontaniczność, radość i pewien sposób funkcjonowania, w którym są chwile takiego zapomnienia, takiej błogości. Dlatego, że nie był to łatwy dom. Ojciec był albo nieobecny, albo miał problemy alkoholowe, co powodowało no, bardzo dużo spięcia w domu, a do tego wszystkiego matka była psychicznie nie do końca też dojrzała, co sprawiało, że przerzucała ciężar swoich dorosłych problemów na córkę. I córka zamiast mieć dzieciństwo, w rzeczywistości tak naprawdę nigdy go nie miała. I to spowodowało też nawet taki rodzaj bycia w ciągłej gotowości ratowania, w ciągłej gotowości pomagania i w ciągłej takiej też gotowości e, wyszukiwania sobie, nie sobie problemów, ale jakby bycia w taki, na takim radarze, e, który sprawia, że wyszukuję niebezpieczeństwo. E, a kiedy ja wyszukuję niebezpieczeństwo i jestem w walce albo ucieczce, to <laughs> nie ma w ogóle możliwości e, na jakąkolwiek zabawę czy błogość. To jest jedno z drugim się wyklucza. I kiedy pracowałyśmy z, z Kasią na sesji, to Kasia też, pamiętam, miała taki przed sesją jakby takie, takie zapytanie do mnie, taką, taką może trochę niepewność w sobie, jak ona będzie w stanie zintegrować czy doświadczyć radości, jeśli ona jej nie zna. I kiedy zaczęłyśmy pracować z Kasią, po pierwsze Kasia zrozumiała, że to jest w ogóle nie jej wina, <laughs> że jest taka poważna i taka zawsze poważna była i, i czuje się zażenowana, kiedy ma zachować w jakiś taki bardziej radosny, spontaniczny, zabawny, wesoły sposób. Dlatego, że po prostu była za to karana. I to już sprawiło, że poczuła jakiś też rodzaj wyrozumiałości względem siebie. I zeszło z niej takie też ciśnienie, że coś z nią nie tak, że może to jej wina, a może inni potrafią cieszyć się życiem, a ona nie potrafi.
I to był taki pierwszy etap. Kolejnym etapem było też uzdrowienie oczywiście tych momentów trudnych, które jej się gdzieś tam przypomniały, w których została skarana albo wyśmiana za jakieś swoje zachowanie, które było po prostu spontanicznym, radosnym, takim dziecięcym akcentem, który zawsze dziecko powinno mieć do tego prawo. A, no a w jej przypadku niestety tak nie było. Musiała też podczas tej pracy spotkać się z tą częścią dorosłą swoją i tą, z tą swoją dziecięcą. Ta dziecięca była bardzo zaniedbana, ponieważ jakby ona musiała w pewien sposób porzucić swoje dzieciństwo. I kiedy zrozumiała, że dzisiaj już nie musi, dzisiaj już nie musi stać na, w takiej gotowości, bo tak naprawdę nie ma żadnego niebezpieczeństwa. A to niebezpieczeństwo, które ona czuła w swoim ciele, było tym niebezpieczeństwem z przeszłości. I kiedy ona to wszystko przetransformowała, dopiero zauważyła, że w ogóle może mieć dostęp, takie jakby wewnętrzne pozwolenie na lekkość, na swobodę, na spontaniczność. I tutaj chciałabym trochę podsumować, co się zadziało, bo poza tym, że uwolniła i przepracowała, przetransformowała te, te swoje traumy, to zaczęłam pracować z Kasią też w, za pomocą pola, za pomocą pola informacji w przestrzeni. I to było też niesłychane doświadczenie, ponieważ ono totalnie działało, działało, działało jakby nie na tą sferę intelektualną, ale na ciało i na jakby takie sensoryczne doświadczenia. Bo kiedy okazuje się, że kiedy nie mamy jakiegoś doświadczenia w swoim y, życiu, to nie jest wcale prawdą, że nie mamy do niego dostępu albo nie możemy go poczuć. Nie jest tak, że jeżeli nigdy nie przeżyłaś radości, to w związku z tym, że nie wiesz, co to radość, to nie masz do niej dostępu. E, wcale tak nie jest. Możemy skorzystać z pracy z polem informacji, e, w którym tak jakby podpinamy się pod doświadczenie, ponieważ to doświadczenie istnieje. Są w, na świecie dzieci, które miały, miały, miały bardzo fajne dzieciństwo, które doświadczały radości i nie były za nie karane. Istnieją domy, może nie jest ich dużo, może jest ich mniej <laughs> niż takich smutnych, że tak to nazwę, domów.
Ale istnieją też takie domy, w których człowiek jako dziecko mógł funkcjonować bardzo radośnie. I też rodzice byli radośni, czyli ten wzór radości można też sobie podpiąć z przestrzeni. I to właśnie zdarzyło się na tych, na tych naszych spotkaniach i było to niesłychaną zmianą u Kasi, ponieważ ona mogła zapisać sobie, jak to jest czuć radość, jak to jest czuć lekkość, jak to jest móc bez żadnych negatywnych konsekwencji odczuwać zabawę, wesołość, radość, uniesienie, jakiś rodzaj błogości. Po pierwsze, nie ma za to kary, a po drugie, jest to niesłychanie wzbogacające, też uzdrawiające nas doświadczenie, do którego możemy sobie pozwolić i żadną konsekwencją tego nie będzie na przykład to, że zostaniemy wyśmiani. Ta cała historia, którą opowiadam, zmieniła życie Kasi, zmieniła też jej relację z córką. Sprawiła, że dzisiaj Kasia może przeżywać życie w pełni, cieszyć się. Jest też w takim etapie, w którym przyzwyczaja się do przeżywania życia lekko. Nie jest też tak, że kiedy przez całe życie i w, całym, w naszym rodzie zawsze było ciężko i smutno, to nagle my e, zintegrujemy to tak, że stanie się to naszą naturą. Oczywiście jest taki etap, w którym kiedy zintegrujemy to po raz pierwszy, kiedy spróbujemy tego życia na poziomie radości i zabawy po raz pierwszy, zintegrujemy go, to później w naszym codziennym życiu też przyzwyczajamy się, jak to jest żyć w radości, jak to jest żyć w spontaniczności, jak to jest móc mieć chwile lekkie, błogie. I to, co chciałam Wam powiedzieć przez ten film, dzięki temu filmowi, to jest to, że po pierwsze, jeżeli miałaś doświadczenie z zabawą i z radością trudne, jeżeli ono było wręcz traumatyczne i zapisało Ci się na zasadzie zabawa i spontaniczność równa się ból, równa się lęk, To dzisiaj możesz to zmienić. Nie jesteś więźniem starych zapisów. Nie jesteś więźniem tego, co przydarzyło Ci się dawno temu w dzieciństwie. W dzieciństwie Twój system nerwowy nie był w stanie inaczej sobie z tym poradzić. Musiał taki zapis stworzyć, zabawa równa się e, lęk, e, więc nie będę tego robić. E, zabawa, spontaniczność równa się ból, równa się kara, więc będę tego unikać. Ale dzisiaj, ale dzisiaj już nie musisz. Dzisiaj możesz żyć w pełni. Możesz się śmiać, e, możesz żartować, możesz się tak zwanie głupkowato śmiać, jak to mm, e, się mówi. E, ale to już nie musi być głupkowate, to może być po prostu twoje. E, I nie musisz się bać oceny, nie musisz się bać krytyki, e, bo kiedy ty poczujesz się z tym swobodnie, to nikt cię nie skrytykuje. E, a twoje życie nabierze zupełnie innego wymiaru. I kiedy chciałabym Ci tak podsumować w krótkich słowach, jak masz to zrobić, to po pierwsze zintegruj stare doświadczenia. Przetransformuj stare doświadczenie, trudne, traumatyczne, bolesne. Przetransformuj je i zintegruj, tak żeby zmienić ten stary zapis. A po drugie, jeżeli jest tak, że jakieś doświadczenie jest Tobie nowe, jest Tobie nieznane, nieswojo Ci z nim, to najpierw musisz je poczuć, musisz je doświadczyć na poziomie swojej psychiki, na poziomie swoich emocji, na poziomie swojego ciała. Możesz to robić albo w sesji ze mną, podpinając się pod pole informacji. Możesz też skorzystać z wielu różnych innych metod, które istnieją. Możesz użyć wizualizacji, różnych medytacji kwantowych. Najważniejsze, by one się zadziały na niskich falach, najlepiej teta. Wtedy możesz to zapisać na nowo, zintegrować, wpisać w, w swoje ciało. I kiedy już to zrobisz, to następnym krokiem jest po prostu smakowanie tego w życiu, przyzwyczajanie się. Yy, może być tak, że przez pierwszy, drugi, trzeci raz, kiedy będziesz bardziej spontaniczna, jakoś zażartujesz, będziesz integrować tą, tą wesołą stronę swojego życia, swojego charakteru, swojej osoby w swoim życiu, to będzie Ci trochę nieswojo, ale wtedy mów sobie, przyzwyczajam się, integruję, integruję radość, integruję spontaniczność, przyzwyczajam się do życia i cieszenia się życiem.
I to jest taki krótki przepis dla Was. I chcę Wam powiedzieć, że życie ma różne kolory. I wcale nie mówię, że ono jest tylko i wyłącznie różowe, tak jak <laughs> dzisiaj mój sweter. Jest też szare, jest też brązowe, jest też ciemne, jest też jasne, jest też białe, jest też, ma całą paletę. Ale to, co jest najważniejsze, to mieć dostęp do całej tej palety. A kiedy masz dostęp do całej tej palety, to możesz wybierać. A jak masz świadomy wybór, to masz wolność i możesz tworzyć swoje życie po swojemu. I tego Ci życzę. Pozdrawiam.